Cześć, z tej strony Vincent Balantajs. Loteria na Matiza dobiegła końca. Niestety przez mój błąd nie nagrało się audio, za co bardzo przepraszam, zwłaszcza zwycięzcę Kelmisia. W tle możecie zobaczyć wideo z losowania oraz z przekazania Matiza. Wrzucam wam także screeny rozmowy ze zwycięzcą oraz screen z przekazania auta. Dziękuję za wzięcie udziału, spodziewajcie się więcej takich loterii oraz innego rodzaju kontentu. Zostawcie suba, lajka oraz propozycje w komentarzu na kolejny filmik bądź inną loterię. Do usłyszenia w następnym materiale.
Twe wkurwione usta i spocone spojrzenie. Dziś nie zostanę twym seksownym żołnierzem. Dużo czytam książek, chodzę na kółko szachowe. Mogłem chodzić na siłownię i uprawiać jogę. Nie mam pojęcia, jak podniecić cię, dziewczyno. Ja już skończyłem, ale ciebie orgazm minął. Wkurwiony wybiegłem, uderzyłem głową w ścianę, na której ktoś napisał, że Batman jest pedałem. Kiepsko się rucham, ale mam bogate wnętrze. Kiepsko się rucham, bogate wnętrze mam. Kiepsko się rucham, ale mam bogate wnętrze. Kiepsko się rucham, bogate wnętrze mam. Kiepsko się rucham, ale mam bogate wnętrze. Kiepsko się rucham, bogate wnętrze mam. Kiepsko się rucham, ale mam bogate wnętrze. Kiepsko się rucham, bogate wnętrze mam.